Nie, misia. Nie gnieć mi flagi. Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Ci, którzy mnie znają, wiedzą już, że obecnie nie mieszkam w Polsce, a za granicą, konkretniej w Danii. Zdałam sobie sprawę, że tak właściwie jeszcze nie zdążyłam się przedstawić na moim kanale. Mam na imię Tatiana i pochodzę, jak słychać, z Polski. Od czterech lat mieszkam w Danii, gdzie przyjechałam na studia, skończyłam studia i w tym momencie szukam pracy w swoim kierunku. Uznałam, że dobrym pomysłem będzie podzielić się z Wami właśnie takimi ciekawostkami na temat życia w Danii, na temat życia w Danii, pracy w Danii bądź studiowania. Jeżeli też macie jakieś inne pomysły, dajcie mi oczywiście znać, postaram się również um, zrobić film na taki temat. Sporo osób z mojego grona znajomych zawsze pyta się mnie, jak tak na dobrą sprawę się tutaj mieszka, jak się żyje, e, czy duże są takie różnice kulturowe pomiędzy nami a e, właśnie skandynawską kulturą. I stwierdziłam, że fajnie byłoby utworzyć również playlistę na moim kanale właśnie o takiej tematyce. W dzisiejszym odcinku chciałabym podzielić się z Wami dziesięcioma e, rzeczami bądź takimi przyzwyczajeniami, których właśnie nauczyła mnie Dania. Zapraszam do oglądania dalej. Numer jeden. Cierpliwość. W pierwszym miejscu na pewno będzie to cierpliwość. Tutaj raczej żyje się spokojnie, bezstresowo i zazwyczaj usługi są wykonywane bardzo powoli, bądź nie tyle co powoli, ale moim zdaniem nie zawsze kompetentnie. Idąc do lekarza z jakimś konkretnym problemem, musimy liczyć się z tym, że nie zawsze otrzymamy konkretną pomoc, co nie znaczy, że jej nie otrzymamy. I tak jest też w przypadku na przykład urzędów. Ale wróćmy jeszcze do lekarza. Zdarza się, że będąc już na fotelu u lekarza, lekarz nie do końca jest pewien swojej diagnozy, a nie tyle co może diagnozy, a po prostu tego, jaką dawkę leku przepisać, bądź czy dany lek będzie akurat odpowiedni na e, schorzenie jakiegoś pacjenta. Wtedy, kiedy nie jest ten lekarz pewien, e, jaką dawkę leku podać, bądź jaki lek dokładnie przepisać, wykonuje telefon do przyjaciela, czyli korzysta z jednego z trzech kół ratunkowych w milionerach. Wtedy zazwyczaj jest takie: poczekaj, muszę zadzwonić do swojego kolegi, współpracownika, aby dowiedzieć się, czy to będzie dla Ciebie odpowiedni lek bądź odpowiednia dawka. Wtedy oni to konsultują ze sobą razem, co koniec końców skutkuje w oczywiście wypisaniu nam danego leku. Z jednej strony jest to trochę dziwne, ale z drugiej strony można popatrzeć też na to, że lepiej, żeby ten lekarz jednak wypisał nam lek, którego jest pewien, bądź dawkę, której jest pewien. Takie sytuacje mają miejsce nie tylko w ym, gabinecie lekarskim, ale również w urzędach. Wykonując telefon do urzędu bądź jakiejś firmy, yy, moim zdaniem osoba, która siedzi właśnie, która jest na stanowisku takiej osoby, która odbiera telefon, powinna raczej wiedzieć przynajmniej podstawowe informacje. Jednak tutaj często zdarza się, że taka osoba jest dosyć niedoinformowana i wtedy zazwyczaj jest właśnie przekazywany ten telefon do innej osoby, bądź każą po prostu zadzwonić na inny numer albo zadzwonić innego dnia, bo wtedy akurat będzie inna osoba na tym stanowisku pracowała. Koniec końców dowiemy się czegoś, nie zawsze możemy być pewni, że to jest akurat poprawna informacja, dlatego lepiej też zapytać się innych osób dookoła, bądź po prostu wykonać telefon jeszcze raz. Numer dwa. Uśmiech, czyli coś, co jest bardzo rzadko spotykane na polskich ulicach. Wyobraźcie sobie taki dzień, jaki mamy właściwie dzisiaj za oknem, czyli jest szaro, buro, jest poniedziałek, jesteście przed poranną kawą i przed porannym śniadaniem. Um, idziecie do pracy, jest godzina siódma rano i zazwyczaj o tej godzinie w Danii jest jeszcze ciemno. Może nie zazwyczaj, ale w takich porach jesiennych tak, jest jeszcze ciemno. Zaczyna się robić jasno dopiero o godzinie dziewiątej, więc y, jesteście strasznie zmęczeni po weekendzie, imprezowaliście, e, idziecie struci pod tym parasolem, deszcz kapie wam po czole, a nagle ktoś przechodząc obok was, kto jest wam kompletnie nieznajomy, się do was uśmiecha. Jeszcze kiedyś zareagowałabym na to dziwnie i zaczęłam się zastanawiać, o co tej osobie chodzi, ale dzisiaj jest to dla mnie na tyle normalne, że sama zaczęłam e, po prostu oddawać ludziom ten uśmiech, bądź nawet sama, mijając się z kimś wzrokiem, uśmiechać się do innej osoby. Moim zdaniem od razu dzień staje się lepszy, ym, dostając taki po prostu szczery uśmiech od e, osoby, którą spotkaliśmy przypadkowo na ulicy, która tak właściwie no, jest nam nieznajoma. Zdecydowanie my, Polacy, powinniśmy się częściej do siebie uśmiechać. Numer trzy. Niezwracanie uwagi na czyjś styl. Trochę dziwnie jest mi poruszać ten temat, bo też dziwnie jest się przyznać do tego, że zdarzały mi się takie sytuacje. Ale kiedy przyjeżdżam do Polski na tydzień, dwa, przechodząc przez ulicę, wychodząc na miasto, czuję wzrok innych ludzi na sobie. Często mam wrażenie, że jestem oceniana przez mój wygląd, mój y, styl ubioru y, i właśnie to, jak wyglądam. Przyjeżdżając tutaj, byłam naprawdę zaskoczona tym, ile na ulicy można spotkać osobowości, e, jak różni ludzie mają styl od siebie i tak na dobrą sprawę, że nikt po prostu na to nie zwraca uwagi. Nie chodzi mi tylko tak na dobrą sprawę o sam styl ubierania się.
Chodzi mi też o sytuację, w której jest pięć stopni na zewnątrz, jest zima, a zdarza się widzieć osoby, które chodzą w krótkich spodenkach po mieście. W takiej sytuacji pomyślałam sobie, Boże, gdzie ja jestem? Czemu ten człowiek, czy, czemu, czy temu człowiekowi nie jest zimno? Co było dziwniejsze, to było to, że tylko ja zwracałam uwagę na tą osobę. Dzięki temu sama nauczyłam się nie oceniać innych osób e, poprzez to, jak ta osoba wygląda, co ma na sobie, czy jest jej zimno, czy nie. E, właśnie przez to, że może sobie pomyśleć, że ja w jakiś sposób ją oceniam. Czyli dokładnie odwrotna sytuacja do tej, jaką mamy w Polsce, kiedy przyjeżdżam ja i doświadczam tego samego. Ta sytuacja i mieszkanie w Danii nauczyło mnie tego, żeby czuć się bardziej komfortowo w tym, w czym tak naprawdę chodzę. Wyszłam spoza, taki, spoza taką swoją granicę i już sama nie myślę o tym, jak wyglądam. Oczywiście, że spoglądam na siebie jeszcze w lusterko i patrzę, co mi bardziej akurat tego dnia pasuje. Ale chodzi mi po prostu o to, że nie wstydzę się już tego, jak się ubieram, jak wyglądam i zaczęłam sama zmieniać powoli swój styl i jestem z tego naprawdę dumna. Numer cztery. Jest to makijaż. Makijaż jest akurat moją pasją, więc ym, muszę naprawdę sobie również y, pogratulować i jestem naprawdę z tego również dumna. Um, wychodząc tutaj na ulicę nie widzi się zbytnio kobiet w jakimś cięższym makijażu. Jeśli już, to jest to bardzo delikatny makijaż, który jest prawie że niewidoczny. Um, nie wszystkie kobiety się malują, więc na ulicy też spotyka się kobiety, które nie mają w ogóle makijażu. Dunki stawiają raczej na naturalność i nieczęsto widzi je się w makijażu. Um, widząc kobiety, które mają piękne, zadbane cery, troszeczkę im pozazdrościłam, bo fajnie było widzieć dziewczyny, które po prostu idą bez makijażu, czują się piękne, widać ym, tą pewność siebie, która z nich tak na dobrą sprawę wychodzi. Zaczęłam przez to dbać o swoją cerę mocniej. E, miałam problemy z niedoskonałościami, więc potrzebowałam trochę czasu, żeby uspokoić tą cerę, ym, jakieś plamy sobie e, wyrównać na twarzy. Więc moja skóra nie była doskonała, ale żadna skóra nie jest doskonała. I właśnie tego się nauczyłam, samoakceptacji. Dlatego, że nasze skóry nie są idealne, nie zawsze y, będą perfekcyjne i nie mamy na to żadnego wpływu. A wychodząc do sklepu kiedyś, wstydziłam się wyjść bez żadnego makijażu. Dzisiaj nie jest to dla mnie problem i myślę, że każda z nas powinna sobie przetłumaczyć, że jesteśmy piękne same w sobie, a makijaż tylko i wyłącznie nam tą piękność podkreśla. Numer pięć. Woda z kranu. I to jest jakieś totalne nieporozumienie, ale woda z kranu tu dla mnie smakuje jak jakaś woda w ogóle z jakiegoś źródła. Ja zazwyczaj odkręcam sobie wodę na maksa, yy, oczywiście zimną wodę, poczekam jakieś pięć sekund, żeby ta woda spłynęła i wtedy nalewam sobie taką zimną szklankę wody.
Dzięki temu nauczyłam się pić odpowiednią ilość wody w ciągu dnia. Myślę, że to jest przynajmniej jakieś pięć szklanek wody. Stało się to moim takim przyzwyczajeniem, z tego względu, że idąc do kuchni, moja szklanka zawsze stoi obok zlewu. Wtedy mm, jakby to już jest taki bezwarunkowy odruch. Po prostu sięgam po szklankę, nalewam wodę i piję. Numer sześć. Parkowanie równoległe. Parkowanie równoległe dla mnie było zawsze trudne. Mm, może nie tyle, co było trudne, ale tak na dobrą sprawę nie miałam gdzie w taki sposób parkować. Do dziś pamiętam słowa mojego instruktora jazdy i ten dzień, w którym y, uczył mnie jeździć, a raczej uczył mnie parkować właśnie równolegle. Powiedział mi wtedy, że słuchaj, nie martw się, na pewno nie będziesz miała tego na egzaminie. E, tutaj jest jedno jedyne miejsce, w którym możesz tak naprawdę w taki sposób e, spróbować zaparkować. E, nie sądzę, żeby to Ci się zdarzyło na egzaminie, więc będziemy to robić tylko raz i wystarczy. Ta teoria nie sprawdziła się jednak tutaj. Z tego względu, że w centrum, jadąc do centrum, tutaj miejsca parkingowe są właśnie zazwyczaj równoległe. W pierwszych chwilach, kiedy miałam parkować w taki sposób, ogarniała mnie zazwyczaj panika. Jednak po kilku, kilkunastu próbach już teraz wiem, jak to się robi, wiem, jak parkować, więc oczywiście, że nie każde parkowanie wyjdzie mi perfekcyjnie, ale już mnie to nie przeraża tak jak kiedyś. <laughs> Numer siedem. Patrz w lusterka, a szczególnie w prawe przy prawoskręcie. Przez wysokie podatki i wysokie ceny samochodów często Duńczycy decydują się na poruszanie się rowerem. Drogi rowerowe są tutaj na tyle dobrze rozwinięte, że dosłownie moglibyście przejechać dróżką rowerową całą Danię. Dzięki temu jazda na rowerze jest naprawdę samą przyjemnością, no chyba że nie pada deszcz. Przez dużą liczbę rowerzystów na drogach trzeba naprawdę mieć oczy dookoła głowy, kiedy prowadzimy samochód, a szczególnie kiedy właśnie skręcamy w prawo. Musimy spojrzeć się w prawe lusterko bądź odwrócić się do tyłu i sprawdzić, czy przypadkiem nie nadjeżdża rowerzysta, bo to właśnie oni mają pierwszeństwo. Bezpieczeństwo na drodze jest naprawdę ważne, e, dlatego spoglądanie się w prawe lusterko weszło mi już naprawdę w nawyk. Numer osiem. Pada deszcz? Ale jaki to problem? Planów tutaj przez pogodę się nie zmienia. Czyli jeżeli nagle zaczyna padać deszcz, a Wy planowaliście jechać do pracy rowerem, to nie jest żaden problem. Wystarczy, że założycie sobie kubraczek bądź płaszcz przeciwdeszczowy i po prostu jedziecie. Jest zimno, pada deszcz, wieje wiatr, a Wy planowaliście pójście na lunch ze znajomym, znajomą e, i zjedzenie go w restauracji, ale na ogródku. To również nie jest problem. Idąc do restauracji, siadając właśnie na zewnątrz restauracji, Dostaniecie zawsze jakiś kocyk, e, bądź będzie stała lampa grzewcza, e, bądź będą właśnie przywieszone przy suficie takie specjalne lampy i oczywiście parasol, który okryje Was przed deszczem. Choćbyście stopy mieli zamoczone po kostki w wodzie, hygge jest zachowane. Numer dziewięć. Kalendarz. Kalendarz dla Duńczyków i nie tylko dla Duńczyków jest to totalny must have. Kiedy umawiacie się z kimś na jakąś kawę bądź kolację, musicie liczyć się z tym, że ta osoba ma, może Wam po prostu odmówić. E, nie tyle co odmówić na ten weekend, ale również na kolejne trzy weekendy. Myślę, że dla wszystkich czas jest jak pieniądz. E, każdemu czas ucieka bardzo szybko i po prostu tutaj każdy chce go wykorzystać jak najlepiej, jak tylko się da. E, co ciekawe, kiedy zapytacie się kogoś, kiedy w takim razie ktoś znajdzie czas dla Was, odpowiedzą Wam, że nie tego bądź tego dnia, powiedzmy dwudziestego siódmego października, tylko powiedzą, że to będzie w, powiedzmy w tygodniu czterdziestym trzecim. Bardzo ciężko było mi się przestawić do właśnie takiego em, nie trybu bądź życia, tylko jakby sposobu mówienia, z tego względu, że również na studiach tak to wyglądało, bądź w pracy i kiedy mieliśmy ustalane zajęcia na dany tydzień, właśnie było mówiono, że tydzień numer taki i taki, tydzień numer taki i taki. Było to naprawdę dla mnie ciężkie i do dzisiaj nie wiem, który mamy tydzień w ciągu roku. A teraz podam Wam przykład z życia wzięty. Mamy, a raczej ja mam dwie koleżanki ze studiów, z którymi bardzo dobrze utrzymuję kontakt i z jedną z nich bardzo ciężko było się spotkać już od początku ukończenia studiów. W tym momencie nie, widział, nie widziałyśmy jej przez ostatnie pięć miesięcy i dalej próbujemy e, znaleźć razem wspólnie czas, żeby właśnie się spotkać i nadrobić nasze zaległości. Zapytałyśmy się jej w takim razie, kiedy e, mogłaby się z nami spotkać. Ona odpowiedziała nam, że mogłaby się spotkać właśnie dwudziestego czwartego bądź dwudziestego piątego sierpnia, następnie dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego piątego wrzesień em, i dwudziestego dziewiątego bądź trzydziestego września. Także naprawdę nie jest to łatwe, aby trzy kalendarze połączyć i znaleźć czas dla nas trzech, żebyśmy wreszcie mogły się spotkać i nadrobić nasze zaległości. I ostatni numer dziesięć. Kolacja, obiad czy podwieczorek? W moim domu rodzinnym utarło się, że obiad jest podawany o godzinie trzynastej, czternastej. Jednak kiedy przyjechałam tutaj, trochę zmieniły mi się godziny właśnie jedzenia obiadu.
Duńczycy o godzinie jedenastej trzydzieści, dwunastej trzydzieści jedzą tak zwany lunch, a o godzinie osiemnastej mają kolację. Te dwa posiłki wydają, wydaje mi się, że są takie właśnie główne posiłki w ciągu dnia, ale to też nie do końca, ym, nie do końca znaczy, że ten lunch będzie naprawdę na tyle duży i będzie wyglądał tak samo jak nasz polski obiad. Ale właśnie o godzinie osiemnastej jest podawana taka większa kolacja, co nijak ma się właśnie do moich przyzwyczajeń, gdzie zazwyczaj o godzinie siódmej, ósmej w Polsce jadłam śniadanie, później jadłam większy posiłek, obiad o godzinie trzynastej, czternastej, a później była kolacja, em, około godziny dziewiętnastej, która była już właśnie taką lżejszą kolacją. Tutaj natomiast właśnie te godziny mi się totalnie pozmieniały i jestem już nauczona tego duńskiego trybu, czyli, e, śniadanie o godzinie siódmej, później o godzinie jedenastej trzydzieści jest, em, przerwa na, e, posiłek na lunch, e, gdzie właśnie pomiędzy też zjadłoby się jakiegoś snaka, e, i później kolacja, która, e, też już jest większa. Czyli u mnie w tym momencie kolacja będzie to moim obiadem, gdzie to będzie dla mnie główny posiłek dnia. I w taki oto sposób dobiegliśmy do końca, czyli opowiedziałam Wam o moich dziesięciu przyzwyczajeniach, dziesięciu rzeczach, których właśnie nauczyło mnie życie w Danii. Dajcie znać, czy taka tematyka Was w ogóle interesuje i czy chcielibyście widzieć więcej filmów na ten temat na moim kanale. Jeżeli macie jakieś pomysły bądź jesteście ciekawi, em, innych aspektów, e, życia w Danii, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Postaram się, e, tyle, ile będę mogła, aby też nakręcić właśnie jakiś odcinek na ten temat. Um, dzięki, że wpadliście i dzięki za obejrzenie tego filmu i myślę, że do następnego. Pa!